O co chodzi? Ja, ja. Dziękuję. Co ty tu jeszcze robisz?
Blackout.
Co tu ty jeszcze robisz? Ja, ja. Hmm, blok więzienny, czyli śmierć. Kurde, ja mam challenge, żeby tego pistoletu zabić. Dwóch i podczas trzech różnych zmniejszeń się strefy w jednej grze zabić. Tak jakby mam przejebane, nie? Można powiedzieć. Nie lubię Cell House'a, bo zawsze z plecu dostaję.
Wykryto potencjalne zmniejszenie strefy. Zalecamy przejście do oznaczonej bezpiecznej strefy.
Brawler powiadacie. Kurwa. Ale wiedział, że Brawler, nie? Wiedział, że Brawler, tak wyszedł z boku. No jeden. Jak ja nienawidzę tej broni. Już wolę walczyć serio z czterema... Z czterema... Ym... No wiecie, jak się nazywa to S M G O P. V M P. Z serio, już wolę z tymi walczyć z Mogiem.
Uwaga! Leci zrzut zapasów.
Kurwa, tak niesprawiedliwa broń. Jakbym grał multi nagle, nie? Jakby on ma broń z multi nagle. Mog dwanaście. Eee, Kurde. O, z formy bardzo łatwo szybko wyjść z formy. A tak jak większość multi, nie? Grasz na przykład, nie wiem, typowego Rainbowa sobie codziennie przez trzy miesiące jesteś zajebisty, nagle nie grasz, nie wiem, kilka dni, tydzień i już po tobie, nie? Chore. Wszystko nagle tracisz, nie? Wszystko się nagle musisz, nie że uczyć, ale pamięć mięśniowa musi wejść nagle, nie? Na przykład chociażby, nie? Na przykład. To chore. Więc wtedy tego lutowania niż zabijania, także let's go. To ta kurwa z mogiem. To kurwa głodny byłeś? Suko?
Uwaga! Zaraz nastąpi zmniejszenie strefy. Kryć się!
Kurwa, biegnie tu z mogiem. Chuj, spierdalam tutaj. Ja pierdolę, idź, idź, idź.
Tam jest ten supply job wyjebany, ja go nie biorę. W sensie... Jest kurwa z mogiem, co tam u ciebie? Męczą naszych w tym... Kafeterii. Nie, tam pewnie cały team jest, więc... <laughs> Hehe, debil jebany. Z mele bronią. No zaraz jego koledzy przyjdą. No. Wziąłeś lód? Ale beka. <laughs> No ja pierdolę, ta okno jest tak zepsute. Nie ma przejścia i chuj. Broń melesa kurwa możesz wziąć. Kafeteria, ja tu zombie zawsze trenuję, co wy?
Spodziewamy się dalszych zmniejszeń strefy. Udaj się do oznaczonej bezpiecznej strefy.
Hehe. Co tam kurwa pułapeczka gonił mnie skurwysyn z nożem. Tak wszyscy kochają kurwa te mele bronie, nie? Nie wiem, czy on jest z prawej, czy wyszedł na górę. Ja bym spierdalał na jego miejscu. Bo widzi, że jestem cwany. Szkoda, że się mam miny. No jego zabił tam. To mnie raszuje, bo chodzi, że gram solo jakby z randomami, więc ja mam wyjebanych w ich życie, oni mają wyjebane we mnie i vice versa, nie? Tam jest jakby cały team ma, bo jakaś gość z N P C S-ku, który ma wsparcie jakby co, nie? A gość zajebał właśnie tą mele broń. Takie kurwy, ja tam nie wejdę, bo to jest śmierć oczywiście. Jak gość ma mele broń, to ja tam wchodzę i ginę w sekundę, nie? Na lagu dobremu nawet przebieg mnie zabił. W sensie jakbym miał grał na amerykańskim. A byłem ostatni przy życiu, nice, odrodzili się wszyscy dzięki mnie. Komuś pomogłem zabić go. <laughs> Tam jakby trzech nas jest, którzy walczą tutaj. On też, też go, inny ktoś go zabił. Kurwa, każdy mnie zaprasza, ja pierdolę, byłem pół godziny w lobby, każdy mnie nagle zaprasza, nie?
Zaraz nastąpi zmniejszenie strefy. Poszukajcie schronienia.
O, jest mele broń. Czyli zrobię kółeczko. Wyszedł sobie na zewnątrz i wyszedł oknem. Nieważne którym. Słyszałem, nie widziałem.
Jeszcze ten dźwięk wkurzający, ping, ping, to tak ma być oczywiście, nie? Jakby ja jakby wiem, o co chodzi, bo wiele razy używałem to i wiele razy jest bardzo to frustrujące zginąć, ginąć od tego.
Uwaga! Leci zrzut zapasów.
Hmm. Jeszcze nie tu tak, nie bardzo tu chciałem wylądować. No teraz już tam nie przebiegniemy, bo tu jest gość z M P cztery, ja nie wiem. Tam gość mój już pewnie torbę ojebał, nawet nie ma co tam iść lutować. Jebany zombie. Nie ma kurwa, dawaj broń mele. Jak to w ogóle... Jest kurwa moje. Szmato. Ja strzelam, bo oni też strzelają zawsze, jak ja lutuję ich, więc...
Spodziewamy się dalszych zmniejszeń strefy. Udaj się do oznaczonej bezpiecznej strefy.
Tak, dobrze, giń od mojej miny. Tam w ogóle gość pewnie z Bowie Knife'em. Zginął. No. To jest ten tak zwany toy toy, nie? Ta broń. Tak, to jest tak przerażające, jak ktoś na ciebie... Gorzej niż z nożem, nie? Ktoś, ktoś, ktoś do ciebie biegnie z zabawką, tak wyciągniętą ręką do przodu, z klaty. I kurde, jest to tak przerażające. <laughs> A, a co mam zrobić z randomami? Co mam zrobić? Mogę się schować i wygrać, może... O, ktoś mi widział. A no tak, bo już strefa się zamyka. E, to panie, game over. Jakby teraz tu nie ogarnia, a tam gość zabił naszego z Bowie Knife'em. Nie pewnie teraz ktoś widział. Daj mi kurwa chociaż jedno coś. Zajebali wszystko, nie? No.
Uwaga! Leci zrzut zapasów.
To jak mi wbiegnie, to mele mi jebnie. To, to było tamtego gościa. No kurwa głupie, nie? Biegają z nożem. Jak ja to denerwuję. Dawaj mi tego Switchblade'a. Dwa, nie no, żartuję, nie chcę. Na dole.
Zaraz nastąpi zmniejszenie strefy.
E, kurwa, tym gównem.
Poszukajcie schronienia.
My jesteśmy już ujebani, jako tutaj we dwóch. Jakby jedyna nadzieja, to byśmy musieli ich spuszować. Plecy na mnie, czy to? Ale zjebałem, ja pierdolę, ale dobra, dobra, bo on spierdolił ode mnie. Nice. Kurwa, on ma łuk. Jebnięty. Dobra, koniec, tak? Ma łuk, to jest, wiesz, game over. On go nie rozpierdolił, ja bym musiał go, nie wiem, no, hardkorowo spuszować. No, także. <laughs> Makler out. <laughs> Co tu zagrałem? Pierwsza dzisiaj jakby, co nie wiem, zawsze taką pierwszą nagrywam.